O, rozpoczynamy.
Zamknij uciekł się.
Dzień dobry, witamy Państwa na naszym kolejnym spotkaniu w ramach programu Senior Online. Spotykamy się jak co miesiąc, żeby tutaj dla Państwa kilka rzeczy na temat tego, co się obec- obecnie dzieje, tych przestępstw, z którymi się obecnie borykamy i także kilka słów na temat profilaktyki Państwu powiedzieć. Obecnie znajdujemy się w takim czasie roku, kiedy prowadzone są działania profilaktyczne, bezpieczne ferie i tutaj na ten temat także jeden, jeden z moich kolegów kilka słów powie w zakresie ruchu drogowego. Natomiast dzisiaj więcej tematów dotyczących naszego powiatu, dotyczących rewirów dzielnicowych i, i podległego nam rejonu. Tutaj także jeden z dzielnicowych kilka słów dla Państwa na ten temat powie. Cały czas mamy postępujące przestępstwa, jeśli chodzi o przestępstwa popełniane przez internet, czy też przestępstwa popełniane tak zwaną i znaną już wszystkim, myślę, metodą na wnuczka, na policjanta, tego typu przestępstw godzących w dobro osób starszych. Także te przestępstwa stale są popełniane i tutaj pomimo naszych działań profilaktycznych zawsze znajdują się osoby, które no niestety dają się oszukać, często w ten sposób tracą oszczędności swojego życia. Także tutaj musimy, musimy zaapelować o, o ostrożność, jeśli, jeśli chodzi o te sytuacje, gdzie ktoś do nas dzwoni, chce, żebyśmy jakieś pieniążki przekazali. Zawsze proszę pamiętać, że mogą Państwo te informacje zweryfikować, zwrócić się do nas, zadzwonić i policjanci zawsze to sprawdzą, ponieważ no, wiemy, że, że te przestępstwa są, stale mają miejsce i niestety wiele osób, nawet z naszych bliskich, może gdzieś tutaj mieć, mieć tego typu problemy i paść ofiarą takich właśnie przestępstw.
Zawsze także przypominamy o, o tych linkach, które gdzieś tam Państwo dostajecie, linkach do bankowości internetowej. Przypominam, żebyśmy uważali na, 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 na te informacje, na te linki, które dostajemy drogą mailową, czy gdzieś tam przez es em es a, że jakaś paczka jest nieopłacona, czy tego typu sytuacje. Także tutaj także musimy, musicie to Państwo mieć na uwadze. Dzisiaj ze mną, tak jak powiedziałem, jest jeden z dzielnicowych rewirów dzielnicowych Komendy Powiatowej Policji w Wołowie. Akurat mamy dzielnicowego terenu pozamiejskiego, także kilka słów na temat jego rejonu, to co u niego jest, jest najważniejsze, to co jest określone jako priorytet, czym się obecnie zajmuje i co stanowi największy problem. O tym także Państwu kilka słów powie, a następnie właśnie kolega z ruchu drogowego, który przedstawi swój punkt widzenia, ale także jeśli chodzi o tematy profilaktyczne, kilka słów Państwu powie. Dlatego teraz zapraszam już dzielnicowego terenu pozamiejskiego, młodszego aspiranta Janusza Rosę.
Dzień dobry, nazywam się Janusz Rosa, młodszy aspirant Rosa Janusz, pracuję w Komendzie Powiatowej Policji w Wołowie od dziesięciu lat. Swoją tutaj pracę na dzielnicy rozpocząłem w roku dwa tysiące dwudziestym drugim, w miesiącu marcu. Zostałem dzielnicowym rejonu numer cztery Komendy Powiatowej Policji w Wołowie. Jest to rejon pozamiejski, rejon składający się przede wszystkim z miejscowości w pobliżu Wołowa. Z takich działań, które prowadzimy na co dzień, są to działania priorytetowe. W tym roku jako priorytet w swoim rejonie jest tutaj ujawnianie wykroczeń oraz zwalczanie wykroczeń w miejscowości Stary Wołów, w pobliżu Placu Zabaw, w pobliżu stawu. Jeżeli chodzi o oszustwa i tutaj próby jakiekolwiek naciągania osób starszych w rejonie wiejskim. Ja tutaj myślę, że najważniejszym problemem jest to, że osoby, które próbują oszukać osoby starsze w rejonie wiejskim, są to próby gdzieś wchodzenia na teren posesji, są to próby naciągania, są to próby wyłudzenia informacji, są to próby sprawdzenia terenu posesji, terenia, sprawdzenia mieszkań, domostw, co się w nich znajduje. Przede wszystkim chodzi tu o kosztowności, o pieniądze.
Jeżeli występują jakiekolwiek wątpliwości ze strony osób starszych co do tożsamości tych osób, co do intencji tych osób, ważne jest, żeby powiadomić o tym policję. Numer alarmowy sto dwanaście, wtedy dzielnicowy bądź policjanci, którzy pracują w zespole patrolowo-interwencyjnym, bądź też policjanci ruchu drogowego, gdy zajdzie taka potrzeba, przyjadą na miejsce, wylegitymują te osoby, dokonają sprawdzenia, czym się zajmują i, i jakie tak naprawdę te intencje tych osób są, tak żeby do, do tego przestępstwa nie doszło i oszustwa. Ja tu chciałbym powiedzieć też o problemach, które są na terenie wiejskim i z którymi często gdzieś tam spotykamy się. Takim jednym z problemów jest to, że na domach często brakuje tabliczek z numerami porządkowymi. Jest to problem, z którym staramy się gdzieś tam rozmawiać i z sołtysami, z radami sołeckimi, też z mieszkańcami, gdyż bardzo często służby ratunkowe, straż pożarna, pogotowie i bardzo często policja ma problem z dotarciem na miejsce interwencji, na miejsce zgłoszenia. A jak wiemy, tutaj czasami każda sekunda, kiedy chodzi o ludzkie zdrowie i życie, ma znaczenie, więc ta tabliczka z numerem porządkowym niewiele kosztuje, a może bardzo pomóc. Ja też uważam, że w, tutaj w tej formule Senior Online jestem pierwszy raz. Uważam, że jeżeli ktoś teraz tu z rejonu wiejskiego słucha mnie, to chciałbym, żeby jeżeli jakikolwiek będzie problem, można się ze mną kontaktować pod numerem kontaktowym. Na stronie komendy te wszystkie dane są podane. Co by nie było, przyjadę, porozmawiamy. Lepiej jest porozmawiać tutaj z policjantem i, i wyjaśnić pewną wątpliwość, niż gdzieś tam żyć z problemem, bądź mówię, dać się naciągnąć lub oszukać. Tutaj przed chwilą mój poprzednik nie wspomniał na przykład o karcie, o Krajowej Mapie Zagrożeń Bezpieczeństwa. Też często mówimy, tutaj Państwo są online, więc myślę, że można skorzystać z takiej formy. Krajowa Mapa Zagrożeń Bezpieczeństwa jest to narzędzie, które pozwoli nam zaznaczyć dane zagrożenie, wykroczenie lub inny rodzaj tutaj naruszenia prawa. Na stronie internetowej Krajowa Mapa Zagrożeń Bezpieczeństwa można zaznaczyć występujące zagrożenie, wtedy dzielnicowy bądź policjanci, mówię tutaj Wydziału Prewencji głównie, dokonają sprawdzenia takiego miejsca i będzie nam to pozwoliło tutaj to zagrożenie wyeliminować. Ja wszystko, także przekazuję głos dalej.
Dzień dobry, witam Państwa. Nazywam się Stanisław Maciocha. W stopniu aspiranta pracuję w Komórce Ogniwa Ruchu Drogowego. W dniu dzisiejszym przeprowadzę z Państwem rozmowę na temat bezpieczeństwa w ruchu drogowym. Co się z tym wiąże, proszę Państwa? Najczęściej to, co spotykamy na mieście, patrolując nasze ulice, przejście dla pieszych i, proszę Państwa, to co widzimy, jazda rowerem po chodniku. No niestety jest po przejściu dla pieszych, niestety jest to wykroczenie i, proszę Państwa, trzeba się zatrzymać, jeżeli jest przejście dla pieszych, zejść z tego rowera i przejść dopiero przeprowadzając rower. W innych przypadkach, tak jak mamy na ulicy Trzebnickiej, jest ścieżka rowerowa, jak również przejazd obok przejścia dla pieszych, czyli tam możemy, jest oznakowanie, możemy sobie spokojnie przejechać tym rowerem. Następna sprawa, proszę Państwa, jest skorzystanie z telefonu podczas przechodzenia przez przejście dla pieszych. Niestety jest to wykroczenie i dość kosztowne, ponieważ kosztuje to pięćset złotych. Dlatego, proszę Państwa, apel tutaj w Waszą stronę. Podchodząc do przejścia, niestety musimy ten telefon odłożyć, schować do kieszeni na czas przejścia i po przejściu możemy dopiero kontynuować tą rozmowę. Następna, proszę Państwa, sprawa. Aura nasza jest jaka jest. Mamy często teraz opady śniegu, jak opady deszczu. Następnie pogoda minusowa, co się z tym wiąże, oblodzenie na drodze. Także tu apeluję do Państwa o ostrożność, o zachowanie należytej ostrożności, dostosowania prędkości do warunków panujących na drodze. I teraz, proszę Państwa, jeszcze seniorzy nasi korzystają niestety z aut, także pasy bezpieczeństwa to jest następna sprawa bardzo ważna. Zapinamy te pasy, żeby później nie było, że coś się nam stanie, bo uderzymy głową w szybę podczas zdarzenia. Proszę Państwa, również poza terenem zabudowanym, jeżeli chodzimy, to chodzimy tylko i wyłącznie lewą stroną. Obowiązuje nas element odblaskowy w miejscu widocznym, najlepiej, żeby to była kamizelka odblaskowa. Natomiast jeżeli jeździmy rowerem po zmroku, oczywiście obowiązuje nas oświetlenie z przodu barwy białej, z tyłu barwy czerwonej, jak również co najmniej sprawny jeden układ hamulcowy. Także z mojej strony będzie to wszystko. Dziękuję bardzo Państwu za wysłuchanie. W razie pytań zapraszamy do pytań i pisania. Na wszystkie pytania postaramy się odpowiedzieć.
Także ja ze swojej strony serdecznie dziękuję tutaj moim poprzednikom, którzy kilka słów Państwu powiedzieli. Być może ten nasz przekaz jest lekko y, chaotyczny, ale myślę, że poruszyliśmy te tematy najważniejsze, te, które nas dotyczą w tej chwili y, i każdy ze swojego punktu widzenia kilka słów Państwu mógł przekazać. Y, ja przypominam, że tutaj już pan Janusz Rosa wspomniał wcześniej o, o aplikacji Krajowa Mapa Zagrożeń Bezpieczeństwa. Zachęcam do korzystania w, w, z tej formy zawiadomienia nas o różnego rodzaju zjawiskach. My w ten sposób wiemy, co się w konkretnych miejscach dzieje i te zadania są realizowane, realizowane przez policjantów, którzy mają je zlecone do służby i po prostu muszą sprawdzić te zagrożenia. Przypominam, że jeśli ktoś z Państwa chce nawiązać kontakt z którymkolwiek dzielnico- z dzielnicowych, mamy na stronie internetowej wykaz ulic i także numery telefonów kontaktowe do naszych dzielnicowych powiatu wołowskiego, czy to dzielnicowych gminy Wołów, teren pozamiejski, czy też dzielnicowych z terenu gminy Wińsko, tam dwóch panów dzielnicowych pełni służbę na co dzień, czy też dzielnicowi z podległego nam komisariatu policji w Brzegu Dolnym. Mamy tam właśnie na tej stronie wykaz, także zachęcam do korzystania z aplikacji Moja Komenda, gdzie także Państwo znajdziecie wykaz ulic i namiary, czy też dane kontaktowe do swojego dzielnicowego. Dzielnicowi dysponują zarówno telefonami stacjonarnymi, jak i telefonami komórkowymi, także można się do nich kontaktować. Na pewno nie pozostaną obojętni na Państwa zgłoszenia, a także można do dzielnicowego wysłać wiadomość elektroniczną w postaci maila. Także ten kontakt z dzielnicowymi jak najbardziej nie ma tutaj jakichś problemów, żeby nawiązać. Serdecznie dziękujemy za wysłuchanie. No i widzimy się, zakładam, za miesiąc. Być może uda nam się zaprosić jeszcze kolejnych pozostałych dzielnicowych, żeby także ze swojego punktu widzenia, czyli z punktu widzenia to, co w ich rejonie jest tymi największymi zagrożeniami, kilka słów także Państwu powiedzą. Ja także jeszcze na koniec przypominam, żeby Państwo byli uczuleni, zwłaszcza na, na te, na te przestępstwa popełniane wobec osób starszych. Tak jak tutaj nazwa naszego dzisiejszego spotkania, senior, głównie kierujemy się do osób starszych, chociaż nie tylko. Jednak to właśnie te osoby starsze padają najczęściej ofiarami przestępstw tych internetowych. Dlatego tutaj o to, o to apelujemy, żeby Państwo też nie pozostawali obojętni. Jeśli wiemy, że ktoś jest narażony, to też uświadamiajmy, tłumaczmy, na czym te zagrożenia polegają i żeby nigdy tych środków finansowych nie przekazywali w sposób niepewny. Niech zawsze przy tym uczestniczą członkowie rodzin, żeby oni mieli informacje, bo często te osoby starsze są gdzieś tam pozostawione i, i, i na ich dobroci, na ich y, łatwowierności y, sprawcy przestępstw żerują. Serdecznie dziękujemy za wysłuchanie i widzimy się za miesiąc. Do zobaczenia.